Cześć, siemanko, witam na naszym kanale, ja jestem Rafał. Dzisiaj w niecodziennej scenerii, ponieważ za nami, jak widzicie bądź nie, dzieją się rzeczy. Nie możemy Was za bardzo wtajemniczać, natomiast nie możemy tam w dniu dzisiejszym nagrywać, więc zmieniliśmy sobie miejscówkę, a jest za nami samochód, z którego dzisiaj raczej nie będziemy jakoś specjalnie korzystali, natomiast gdzieś tam nam się przyda jako tło i jako element taki dekoracyjny. Dzisiaj mamy, myślę, że początek nowej e, serii, którą chcielibyśmy Wam przedstawić, czyli przegląd nowości w sklepie MrCleaner. Dzisiaj się tego nazbierało całkiem dużo z racji tego, że tak naprawdę te premiery miały miejsce w całym miesiącu. Z reguły chcielibyśmy to robić teraz tak, że będzie to odcinek raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, więc tych produktów pewnie będzie mniej. Natomiast teraz ten miesiąc był dosyć mocno premierowy. Mamy nowe powłoki Ultracoata, produkty Cleantla, trochę Gyeona, jest i Aqua, A D B L, kiurlab. Wszystko zobaczycie dzisiaj. Ja nie przedłużam, miłego oglądania. Przygotowałem sobie laptopa ze ściągą, żeby móc też na bieżąco instruować siebie i Was tym, co producent ma do przekazania. Zaczynamy od Gyeona i od produktu Eco Wash. Nazwa być może zbyt wiele Wam nie mówi, natomiast jest to produkt typu rinseless, waterless wash. Można go używać tak naprawdę na trzy różne sposoby. Z racji tego, że produkt ma w sobie S I O dwa i dodaje lakierowi śliskości oraz hydrofobowości, może służyć po pierwsze jako produkt do czyszczenia bez spłukiwania, czyli standardowo wlewamy go sobie do wiaderka, czyścimy gąbeczką bądź mikrofibrą i ręcznikiem przecieramy. Może też służyć jako produkt do czyszczenia bezwodnego. Co to znaczy? Nie ma tego w instrukcji, natomiast tak mi się wydaje, że jest to po prostu czyszczenie z atomizera na mikrofibrę, rozprowadzamy i czyścimy bez używania wody, bez spłukiwania po pierwsze, ale też nie korzystamy z wiaderka, tylko po prostu z mikrofibry i z tego produktu. Tak jak mówię, tak mi się wydaje, ponieważ nie miałem okazji go testować, a, a tak jest tutaj w instrukcji. Jeżeli chodzi o osuszanie, to można ten produkt też sobie wykorzystać jako taki osuszacz, a, czyli standardowo jeden do dwudziestu go sobie rozcieńczamy, rozprowadzamy po lakierze i lakier możemy sobie z łatwością e, osuszyć. Czy jest coś jeszcze, na co można zwrócić, jeżeli chodzi uwagę, czy jest coś jeszcze, na co możemy zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o ten produkt? Tak naprawdę a myślę, że powiedziałem o wszystkim. Tutaj w opisie tak naprawdę nie mamy zbyt wielu informacji. Jeżeli chodzi o cenę, no to ta półlitrowa buteleczka kosztuje sześć dych. To jest raczej cena taka, myślę, że całkiem optymalna. Kolejnym produktem to jest coś, co jest dla mnie bardzo ciekawe, coś, o, czego, o czym nie, nie wiedziałem, że istnieje, natomiast jest to e, Degrease Tabs od Gyeona. To są tabletki, które rozpuszczamy sobie w wodzie i które służą do tego, żeby usuwać różne olejki po pastach polerskich. Ok, teraz tak po chłopsku. Czym są te tabletki i do czego służą? W momencie, gdy e, polerujecie lakier, Mimo że ścieracie go mikrofibrą, ścieracie pastę mikrofibrą, to pozostają jakieś olejki nierozpuszczone i składniki, które pasty polerskie w sobie zawierają. I przed nałożeniem aplikacji, przed nałożeniem powłoki, przed aplikacją powłoki bądź wosku wypadałoby ten lakier odtłuścić. Z reguły działało to w ten sposób, że kupowaliśmy sobie produkt typu Eraser Scar Pro e, pra, Prep z Gyeona, rozprowadzaliśmy go mikrofibrą, docieraliśmy i to było tyle. Tutaj mamy troszeczkę inną metodę użycia, ponieważ zrzuca, wrzucamy to sobie do wiaderka z gorącą wodą i po prostu myjemy ten lakier, usuwając resztki wszystkich tego typu zabrudzeń. To jest troszeczkę lepsze i ciekawsze z racji tego, że niektóre pasty pylą, niektóre pasty faktycznie zabra-, za-, potrafią zabrudzić nam powierzchnię i to jest takie dwa w jednym, przy okazji nie będziemy musieli tego lakieru drugi raz już myć, więc to jest taka ciekawostka. Cena takich tabletek to tak naprawdę nie wiem, muszę to sobie szybko wygooglo-, wy-, wygooglować. Cena tych tabletek to jest pięćdziesiąt złotych za dziesięciopak, czyli pięć użyć. Myślę, że tanio nie jest, natomiast jeżeli to działa, no to czemu nie? Jeszcze z takich ciekawostek, no to ten produkt jest na rynku kilka lat tak naprawdę, natomiast dopiero od niedawna został on uznany jako produkt detaliczny. Wcześniej mogli go kupować tylko profesjonalni detailerzy certyfikowani przez firmę Gyeon. Dziś już może to kupić każdy. Cóż, trzeba będzie przetestować. Czas na nowości marki A D B L. Na miejscu jest nasz reporter Rafał. Halo Rafał, czy nas słyszysz? Możesz coś opowiedzieć o nowościach marki A D B L? Tak, tak, słyszymy się, dobrze się składa. Mamy dzisiaj premierę, a w zasadzie nie dzisiaj, bo już jakiś czas temu, natomiast była premiera produktów A D B L-a. Po pierwsze Glass Cleaner Ultra, jest to nowość, czyli tak naprawdę z tego, co nam wiadomo na ten moment, <laughs> połączenie dwóch poprzednich produktów, czyli Glass Cleanera, tego czarnego podstawowego oraz tego zielonego z linii Holasome, czyli Glass Cleaner dwójki. Produkt bardzo podobnie pachnie. Ma on bardzo dobrze, dobre właściwości odtłuszczające, świetnie czyści i super odparowuje. Wiemy, mieliśmy okazję go testować i tak się to właśnie mniej więcej prezentuje. Drugą nowością jest Vampire Elixir. Nie do końca jest to nowość tak naprawdę, ponieważ jest to zmieniona etykieta produktu Vampire Light, czyli produktu do e, czyszczenia felg, natomiast warto o tym opowiedzieć. Co jeszcze nowego w firmie A D B L? Otóż niektóre e, produkty otrzymały pojemności dziesięciolitrowe. Jest to super informacja, szczególnie dla e, firm usługowych, studiów detailingowych oraz myjni. Wracamy do studia. No dobra, trochę zmieniliśmy scenerię, znajdujemy się wewnątrz pojazdu, nie bez powodu. Mianowicie dzisiaj jeszcze mamy, e, dzisiaj konkretnie mamy premierę nowości e, marki cleantle. Wiadomo, wy ten filmik oglądacie już trochę później, więc ta premiera miała miejsce kilka dni temu, natomiast my te produkty mamy dzisiaj pierwszy raz. Nowym produktem z oferty polskiego producenta jest Anti-Fog Glass Plus, żeby tak w pełni nazwę Wam przedstawić. Jest to produkt do czyszczenia szyb, który świetnie, świetnie, bo widzieliśmy filmiki, natomiast jeszcze go nie testowaliśmy, natomiast na podstawie filmików można określić, że świetnie sprawdza się jako produkt do czyszczenia i zabezpieczania szyb przed parowaniem.
wewnątrz pojazdu. Przetestujemy go sobie na pewno i będą efekty na, na rolkach na Instagramie, natomiast jeszcze tego nie zrobiliśmy, więc nie chcę mówić, jak to wygląda w praktyce, natomiast widzieliśmy filmiki i naprawdę spoko ten produkt działał. Drugą nowością jest produkt o nazwie Odor Terminator. Odór Terminator, <laughs> czyli, czyli produkt oczywiście do usuwania nieprzyjemnych zapachów. Jego użycie jest proste, jeżeli chodzi o działanie, nie mieliśmy efektu, nie mieliśmy okazji przetestować tych efektów, natomiast użycie polega na tym, że po prostu sobie powierzchnię spryskujemy i zostawiamy na kilka godzin. Jeżeli efekt jeżeli produkt przyniesie efekty, no to zostawiamy, jeżeli nie, to można powtórzyć. Raczej produkt do używania, myślę, po praniu, po czyszczeniu wnętrza, raczej jeżeli mamy brudne wnętrze i sobie tym spryskamy, to niewiele się zda, natomiast jest to taka ciekawostka, to jest ten nowy produkt cleantle. I trzecią nowością, a w zasadzie nie do końca nowością, jest Industrial Degreaser, czyli produkt, który w ofercie Cleantecha, cleantle, przepraszam, już był, natomiast teraz został zreformułowany i nie ma piktogramów, jak możecie zauważyć, czyli teraz jest troszeczkę bardziej bezpieczny, a w zasadzie nie troszeczkę, a znacznie bezpieczniejszy, jeżeli chodzi o użycie, e, używanie go przez Was, tak? Tutaj jeżeli chodzi o brak piktogramów, to na pewno na plus. Nie mieliśmy go okazji jeszcze testować własnymi rękoma, natomiast mieliśmy okazję uczestniczyć w pokazie, a i produkt naprawdę działa i robi robotę. Przy wnętrzu jeszcze przez chwilę pozostając, mamy dzisiaj okazję przedstawić Wam również produkt o nazwie Interio marki kiurlab. Produkt, którego używaliśmy już, robiliśmy zdjęcia, chyba rolka, nie, rolki nie nagrywaliśmy, natomiast robiliśmy zdjęcia, używaliśmy produkt do czyszczenia wnętrza. Bardzo dobry, bardzo skuteczny, gotowy do użycia z atomizerem, natomiast atomizera nie mamy. Tak, takie są, takie są fakty. Produkt polskiego producenta, brakowało go w asortymencie, tam było A P C, natomiast wszyscy wiemy, że A P C nie zawsze nadaje się do czyszczenia wnętrza. A tutaj mamy rozwiązanie troszeczkę inne, znacznie bezpieczniejsze, no i oczywiście gotowe do użycia, co zwiększa a, wygodę używania tych produktów. Jeżeli już jesteśmy po czyszczeniu, no to warto też powiedzieć o nowym produkcie firmy Aqua, Interior Dressing. Produkt do a, zabezpieczania wnętrza, tak, do plastików. Satynowe wykończenie. Podejrzewam, że będzie tutaj jakiś przyjemny zapach, choć tego jeszcze nie wiem, mam zatkany nos, nie będziemy wąchali i sprawdzali, natomiast jest to nowość polskiego producenta, warto o niej wspomnieć, też na pewno będziemy go jeszcze testowali. Jeżeli chcecie go zobaczyć, dajcie znać. Dobra, bo nie wiem, czy poświęciłem temu produktowi na tyle czasu. Co jeszcze mogę Wam o nim e, powiedzieć, to to, że powinien być bezproblemowy w użyciu, że perfumowy zapach, którego, tak jak mówiłem, ja nie czuję, ponieważ mam zatkany nos, natomiast jest coś takiego, chroni przed U V, więc to jest bardzo dobra sprawa i rzekomo ma, ma, ma łatwo się rozprowadzać po plastikach typu piano. E, Myślę, że będziemy w stanie to przetestować. Nie na dzisiejszym odcinku, natomiast w przyszłości jestem bardzo ciekawy, jak on zadziała. Przypomniałem sobie jeszcze o nowościach Royal Padsa. Z racji tego, że znajdujemy się na magazynie mister Cleanera, to do tych produktów mamy dostęp praktycznie na bieżąco. Nowa mikrofibra do czyszczenia szyb, waflowa. Bardzo fajnie, bo jest laserowo cięta. Będziemy ją testowali i mamy E, chyba sztukę gratis, także być może jedną nawet uda nam się rozdać i sobie też przetestujecie. Dodatkowo mamy jeszcze Micro Pocket, czyli coś, co znacie, aplikator taki mikrofibrowy do powłok. E, nowość, więc warto o tym wspomnieć. Jesteśmy w alejce z padami, więc przy padach na chwilkę zostaniemy. E, nowość Kiurlaba, Paddy. E, produkt do czyszczenia padów polerskich. Można go wykorzystywać do prania ich w pralce, natomiast rzecz, którą my preferujemy i którą Wam też polecamy, no to korzystanie z niego jako produktu do e, czyszczenia padów polerskich w padłoszerze. On niespecjalnie się pieni, co jest istotne, ponieważ znacznie to ułatwia i przyspiesza proces czyszczenia tych padów. Jest dostępny w mister Cleanerze, świetnie pachnie i dobrze działa. Na sam koniec zostawiliśmy sobie temat najciekawszy i najgrubszy moim zdaniem, czyli nową linię powłok Ultracoata. Ultracoata, który przeszedł, chyba można tak powiedzieć, rebranding. E, mamy nowe logo, mamy też nowe opakowania tych powłok. E, linia IntelliGraph, czyli jak sama nazwa wskazuje, e, jest coś z grafenem, czyli temat mocno kontrowersyjny, natomiast mocno też popularny w ostatnim czasie. Mamy cztery powłoki, na pewno fizycznie, nie wiem, czy coś jeszcze chyba wyszło. Nie, chyba wyszły cztery powłoki, tylko w różnych pojemnościach. Pokrótce coś o nich opowiem. Mamy powłokę Vista, powłoka do szyb. Dwa lata trwałości, około czterdzieści pięć na godzinę. To jest prędkość, z jaką pro-, produkt zrzuca nam wodę z powierzchni szyby. Nie wiem, czy to zabrzmiało logicznie, natomiast wiecie, o co, o co chodzi. Mamy też powłokę Aurora. To jest powłoka, która jest w formie sprayu. Według producenta dziewięciomiesięczna, czyli coś raczej takiego mniej trwałego. Ona kosztuje za trzydzieści mililitrów stówkę, więc cenowo to jest naprawdę bardzo atrakcyjna powłoka. W praktyce jeszcze z nich nie korzystaliśmy, więc ciężko powiedzieć o nich coś więcej, natomiast tak czysto teoretycznie jest to taka e, nowość. Mamy też powłokę e, Gravity i muszę sobie zobaczyć, o co w niej chodzi. E, Gravity to jest powłoka grafenowa do felg i plastików. Tak, nie, nie, nie skłamałem, taka jest prawda. A czy coś o niej jeszcze wiemy? Super look, super hydrofobowość, trwałość i odporność na chemikalia. Zobaczymy, czy producent coś mówi jeszcze w instrukcji i w opisie takim bardziej rozszerzonym, natomiast raczej tutaj nic więcej się nie dowiemy. Ok, powłoka oparta o trzy składniki S I O dwa, S I C, no i oczywiście o e, grafen. Chyba tak to zostawimy, będziemy w przyszłości ją testowali, więc na pewno jeszcze się u nas pojawi. No i ta największa, najdroższa i najbardziej spektakularna i lubiana przeze mnie z racji tego, że ma w nazwie Skyline oraz dlatego, że jest zielona, czyli powłoka ceramiczno-grafenowa stricte do lakieru. Jeżeli chodzi o jej trwałość, to znowu na etykiecie, a nie, no jest na etykiecie z przodu, dobra, zapomniałem, że o trwałości są na etykiecie z przodu. E, trzyletnia powłoka, znów zawartość S I O dwa, S I C oraz e, grafenu. Myślę, że takich połączeń jeszcze e, nie widzieliśmy. Ciekawe, jak będzie działała ta powłoka No i nic, myślę, że to tyle. To tak w ramach ciekawostki, w ramach e, tych takich teoretycznych wzmianek o tym, co nowego się pojawiło e, na rynku. Za chwilkę po prostu przejdziemy do podsumowania dzisiejszego odcinka. No dobra, tak naprawdę to tyle, jeżeli chodzi o nowości. Prawdę mówiąc, w tym miesiącu zebrało się ich naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc moglibyśmy ten odcinek nagrywać w nieskończoność. Niestety nie mamy tyle czasu, Wy też nie macie tyle czasu, e, więc na tym po prostu zaprzestaniemy. Mamy nadzieję, że taka forma filmu Wam się też spodoba, to jest coś innego. Dzisiaj nie było praktycznie niczego z praktyki, nie używaliśmy tych produktów, nie testowaliśmy, po prostu chcieliśmy Wam tak stricte opowiedzieć, co nowego pojawiło się na rynku. Prawdopodobnie te produkty pojawią się u nas na kanale w przyszłości, natomiast nie jesteśmy w stanie zagwarantować kiedy, ponieważ a to wszystko zależy od tego, co nam życie <laughs> przyniesie. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, że wszystkie te produkty, których, o których dzisiaj rozmawialiśmy, kupicie w sklepie MrCleaner z kodem keepitclean, zrobicie to taniej, chociaż tak naprawdę zaraz zaczynamy Black Friday, więc nie wiem, czy ten kod jeszcze Wam do czegoś się przyda, to sobie sprawdźcie sami. Ja Wam dziękuję i do następnego. Hej!